Cześć wszystkim! Przychodzimy do Was z kolejnym vlogiem z podróży do Szwecji. Mieliśmy spokojną noc na promie. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. <laughs> Prawie spadłaś. Uważaj, bo się łapią.
Musimy już iść na śniadanie.
Ogólnie o godzinie 8 mamy już opuścić kabiny, bo o 9:30 już będziemy na miejscu, czyli godzinę i 30 minut przed przypłynięciem do portu musimy opuścić kabiny. Eliasek biedny wczoraj tak płakał, nie mógł zasnąć, był taki przebodźcowany, że słuchajcie, on mi powtarzał, że on chce do domu. Mówi, jedziemy do domu. Mówię, okej, zaraz dopłyniemy do portu i po prostu wracamy z powrotem. On mówi, już, teraz chcę do domu. Biedny, takie łzy mu leciały, naprawdę tak mi go było żal. I ja go rozumiem i wydaje mi się, że my po prostu albo od dawna nie podróżowaliśmy i on w sumie zapomniał, jak to jest, albo po prostu faktycznie on już był zmęczony wczoraj. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej, już nie będzie chciał do domu.
Ja nie chcę do domu.
Ty nie chcesz do domu?
Ja też nie chcę.
W skrajnym wypadku spacerujemy przez cały dzień po Karlskronie i wieczorkiem wracamy z powrotem promem do Polski. <laughs> Wiedziałam, że tak będzie.
Już wstajemy, wychodzimy, bo zaraz wszystko nam zjedzą.
Mysiu, widziałeś? Ta kobieta jest taka sama, co w Turcji, co teraz do Szwecji płynie, to samo. Najważniejsze jest...
Jedyny.
Dokładnie.
Majusia, wstawaj do przedszkola.
Maju. A, skarpetę ona ma czyste akurat. Wszyscy już obudzeni, ubrani oprócz Eliaska, który śpi sobie. Mało wyspa.
Tak.
Wow. Idziemy jeść. Tak? Makaron z rana.
Drabina, żeby wyjść stąd, bo się blokuje.
Zawsze, zawsze.
A Isza mówi, tam nie ma restauracji, przecież tam jest klub nocny. Tu jest restauracja. I jednocześnie klub chyba. Ale musimy do końca, Majusia, do końca.
Nie, trzeba iść do końca.
Piękne widoki, Majuś. Masiu już dla siebie znalazłam. <laughs> Proszę, nie wszystkie, tak, od razu.
Pomarańcze.
Nie, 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 cały ten zabieram i już. I to na tym, tak, na tym koniec mojego śniadania.
Tak?
Ale ogólnie, no spory ten bufet jest, fajnie.
Tam są naleśniki, mogę?
Tak. A Maja też chcesz naleśniki? Czy jak ja pomarańcze? Tu jest sałata. Fajnie. Eliasko, my czego szukamy?
Jak makaron.
Makaron chyba nie ma. Co, Majusia, chcesz jajko? Tak?
Tak, a dam ci żółtek.
O, nie za dużo jajek dla jednej Mai, malutkiej.
Elisa, co?
No on czeka na makaron. To Mysza masz.
Nie ma makaronu.
No, Eliasku, nie ma makaronu.
A wy co?
My czekamy do obiadu na makaron. Nieważne, że musimy o 9:30 stąd wyjść, to znaczy w ogóle z promu, ale my czekamy na makaron, tak? No już widać miasta. Słuchajcie, obiecałam wam zrobić room tour tej kabiny, ale o tym zapomniałam. Już! Już jesteśmy w Szwecji, tak? Tu mieliśmy łóżka. Tu też kolejne, ale z nich nie korzystaliśmy. Tu jest mała łazienka, prysznic, toaleta, lustro. I to w sumie wszystko. Szafy tutaj nie ma. O kuku! I telewizja, ale z niej nie korzystaliśmy.
Jesteśmy w Szwecji!
Juhu! Słuchajcie, w Karlskronie jest 9 stopni na plusie, ale <laughs> wszyscy ubraliśmy czapki, bo trochę wieje tak od morza, prawda? I nawet dzieciaki mają rękawiczki. Dobrze, że spakowałam, prawda? Musisz poprawić czapkę, tutaj coś nie okej. To o co prosisz, Eliasku?
Ryba, ryba, może?
To tak, desko do krojenia, nóż. Sporo ryby w skrzyni.
Myję rybę i włożę tu i kroję.
<laughs> Podobają mi się te kolorowe domki.
Dawaj, wstęp, wstęp.
Uważaj, żeby się nie wykąpała przez przypadek.
Zimna!
<laughs> Chciałaś pływać?
Grecji tutaj tej wyspa ślub.
A, no, tylko tutaj odrobinę chłodniej.
No, odrobiny.
<laughs> Tak naprawdę tutaj tak strasznie wieje, że te 9 stopni odczuwalne są jak -1, -2, -3, prawda? Po prostu czuć taki mróz. Mysio, co mówiłeś?
Zostawimy to tutaj i będziemy...
A, Eliasa, tak. Patrz, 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 zaraz wyjdzie stąd.
Co?
<laughs> Aisza, poczułaś to powolne, skandynawskie życie? Slow life?
Chcę te... Ciekawie, czy to jest Ikea.
Jest, oczywiście. Co? No, okej.
Chyba w każdym domu choć jedna rzecz jest z Ikea.
<laughs> Myślę, że dużo.
Zobacz, jaka
Ale te domki są piękne. Mysio, dlaczego my tak na niebiesko nie pomalowaliśmy nasz?
No, tu jest morski budowa.
Morski klimat.
Ale zobacz, zobacz, pod każdym oknem jest, jak mówiłem ci.
Przy każdym oknie? No, taka, słuchajcie, taka nocna lampka. Wszędzie, naprawdę.
No, zawsze.
Nie wiem dlaczego, co oni z tym mają. Jeśli ktoś coś o tym wie, to napiszcie nam w komentarzu. Trochę jak w takich filmach. I słuchajcie, nie ma ludzi. Taka pustka po prostu. Tutaj każdy dom jak dzieło sztuki. Zobaczcie myszki. To jest walizeczko. I tu kolejna.
Zobacz tu.
Tak, to są konie, myszy. Ja nie mogę. <laughs> Tutaj naprawdę przy każdym domu znajdzie się jakaś niespodzianka.
Noga za nogę człowiek.
Nikogo ci nie przypomina? Eliasek?
Cześć wszystkim!
<laughs> Nóżka za nóżkę z telefonem.
No.
My jesteśmy...
A, jak tatuś.
A mama.
Nigdy.
Zobacz tutaj.
Idziemy coś zjeść, tak? Co chcecie spróbować? Szwedzką bułeczkę.
Chcę do Ikea.
Do Ikea. <laughs> Trafiliśmy do takiego malutkiego centrum handlowego. Próbujemy przeliczyć ceny. Tutaj na przykład 13, prawie 14 kron. No to będzie 5 zł, no prawie 6 zł. Na przykład bio banany za kilo 11, no prawie 12 zł. Ale kilo jabłek, no to już jest drogie. 15 zł za kilo jabłka gala.
Spróbujemy?
To jest sok jabłkowy?
Tak.
Jakieś 21 zł.
A flask.
<laughs> Maj.
Tato!
Tak, nie trochę.
Masz, co tam kupujesz? Pokaż.
To próbujemy.
Jak strucel, nie?
No.
Na przykład takie bułeczki 4,50 za sztukę. A na przykład taki torcik z krewetek kosztuje 50 zł.
Ale bardzo chcę to.
Tak z ciekawości sobie przeliczyłam i mleko kosztuje 8 zł. Taka butelka wody kosztuje 3,50.
Będziesz mi pomagała? Tak?
A teraz idziemy do auta.
Za taką niedużą reklamówkę z zakupami wyszło nam 420 kron. 420 kron, czyli 170 zł.
Może być.
Nie, nie jest źle. Ja myślałam, że będzie gorzej.
Nie jest.
Przynajmniej czytałam, że tak jest niby bardzo drogo, ale okej. Spróbuję takie serduszko. Mysio, ty co jesz? Dobre? Fajnie. To jest Muzeum Marynarki chyba wojennej, tak? Tak? Takie okręty. Mysio, to twój raj.
Wow.
<laughs> I twój raj też? Podoba ci się?
To.
Wow.
Mama, wejdź!
To taki jakby domek dla krasnoludków, wow!
Tato!
To dla dzieci! No super! Jasko, co ty robisz? Płyniemy. Eliasku, gdzie płyniesz? Nie wiesz. Do domu? Do domu, okej. Teraz my jesteśmy pod wodą, wiecie?
Tak?
Tak?
A to jest tam cała woda?
Tu jest woda, tak.
Mama, tam jest woda?
Tak.
Tak?
Tak.
Ta woda jest.
Gdzieś przed chwilą nawet ryby widziałam.
Ty też.
Tak?
O, tu, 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 tu. Ludki takie.
No to tam.
To jest okręt podwodny.
No. No to jest toaleta.
Taki ogromny okręt, a tak naprawdę wewnątrz, no to naprawdę te pomieszczenia są takie ciasne, tak, i takie klaustrofobiczne po prostu. Malutkie, malutkie pokoiki, łóżeczka. Słuchajcie, kończymy już tego vloga w kolejnym filmie. Zobaczycie dalsze nasze przygody w Szwecji, w Karlskronie. Dowiecie się, czy Mai udało się znaleźć wymarzony basen. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów. Pa, pa!